Raz tak udało mi się go trafić, to tam cofnął się parę razy do tyłu. Ale mówię, nie szedłem na pałę, bo jakbym szedł na pałę, to on się wyprztrykał.
Może był jeden albo dwa momenty, kiedy on tak, wiesz, leciał do tyłu, że można było dopaść, nie?
No mówię, ale to, to jakbym, na, jakbym poszedł na pałę, to, to nie, nie dotrzymałbym do trzeciej rundy, nie? Tak mi się wydaje.
Jeden i drugi, mam wrażenie, wiesz, jest przed bardzo poważnym wyzwaniem. Damian, wchodząc do klatki K S W od samego początku pokazał, że jest zawodnikiem, którego nie, nama-, nie trzeba namawiać na jakieś bardzo ambitne, e, wyzwania. No a Pawlak już w kilku innych organizacjach pokazał, że no jest naprawdę czołówką swojej kategorii wagowej.
Ja nigdy nie wybieram walki, zawsze biorę wszystko, co dostaję, a tym bardziej taka walka z Damianem to jest dla mnie mega duża szansa, tak, tak samo, bo medialnie on jest takim koniem tutaj napędowym w K S W, więc bardzo się cieszę, że dostałem taką propozycję.
Na początku jakby formy trochę robiłem pod Aleksandra Ilicia, z którym myślałem, że zrobię rewanż. E, także troszeczkę pod niego trenowaliśmy i, i bardziej tak, tak stójkowo, ale to też jakby prze-, przełoży mi się na tą walkę, bo też wiemy, że kopie efektownie Paweł Pawlak, także tutaj też jakby nabrałem troszeczkę tej wiedzy.
Co to za lektura?
A to o moim mentalu, trening mentalny. Także grubo. Pozdrawiam, Paweł, <laughs> jakby co.
Start koń, zaczyna walkę, stop kończy. Nawet jak trafiasz, dobijaj, dobijaj, dobijaj. Jak dusisz, duś do nieprzytomności, jak nie ma sędziego, nie mówi stop, nie zwracasz na to uwagi. Gong nie jest znakiem dla ciebie, tylko dla mnie. Jeżeli
Stygłeś, nie?
To jest sygnał, no.
No.
Niskie kopnięcie Damiana, ale tak bez przekonania.
Tak jest! Szukaj tego tipa z Mańkuta! Dobrze, tak!
Ale czy stać go na zapaśniczą kontrę? Trafił kapitalnie, poleciał i wydawało się, że akcja jest skończona, a tymczasem jeszcze prawy sierpowy trafił.
Łapy wysoko, łapy wyżej, Damian. Precyzja, Pablo! I łapy wysoko! I w nogę bij mu! Bij mu w tą nogę!
Ale ręce trzymaj, nie tak nonszalancko! Trzymaj ciasno i bomba już! Tak!
Tak, Paweł!
I ruszę, tak!
Dołóż Nie ma! Spychaj do siatki! Tak, spychaj, ładnie! Nie ma nic, dawaj, dawaj!
I ostatnie sekundy, jeszcze zaryzykuje może pokaz tych wrocławskich linii lotniczych, jest haczenie.
Ale od razu Pawlak ruszyły po rękę, wie, zna wagę upływającego czasu.
Wielki szacunek, że Damian dał radę i że daliśmy fajną walkę, nie poddał się, mega charakter pokazał w tej walce, bo naprawdę te fronty na brzuch to są takie, że człowiek by się pożygał najchętniej, nie? A on wytrzymał, a dostał naprawdę dzisiaj na pewno mocno takich frontów na bebechy, nie?
Chciałem się jak pobić i pokazać, że potrafię bić się trzy rundy. Yy, nie odpalałem się tak jak wcześniej, próbowałem bardzo mocno pójść boksem, skończyć swojego przeciwnika przed czasem. Też myślałem o tym, żeby być cały i dojechać jutro do rodziny, do domu, także gdzieś wszystkiego, wszystkiego po trochu próbowałem.
Nie udało się skończyć przed czasem, chcieliśmy tego, Paweł nie odpuścił nawet na chwilę, cały czas był aktywny, Damian był mega twardy, więc czasem walczymy na tyle, na ile nam pozwala przeciwnik, więc mamy wygraną, to jest najważniejsze. Paweł zaliczył udany debiut w K S W, jedziemy dalej, w przyszłym roku Paweł zdobywa pas.
Damian wygrywa, przegrywa, wygrywa, przegrywa. To wynika z tego, że no naprawdę ma od samego początku trudnych rywali. Od pierwszej walki e, poprzeczka jest postawiona no, wysoko, a na pewno rywale w większości byli lepsi po prostu od niego. Nie unika trudnych, trudnych starć, dlatego że po prostu jest zawodnikiem z krwi i kości. On już w swoim życiu doszedł najwyżej, bo ma medal olimpijski.
Dla mnie też takim jakby dużym, dużym atutem jest tego, że na, moje walki podobają się kibicom, a jak podobają się kibicom, to znaczy, że też federacja chce, żebym się bił i, i, i żebym dawał dobre pojedynki.